Rozdział drugi. Boulder. Wyjrzała oknem kuchennym i zobaczyła, że siedzi sobie na krawężniku. Nie bawi się ciężarówkami, ani furgonetką, ani nawet szybowcem z drewna balsy, którym tak bardzo się cieszył przez cały zeszły tydzień, odkąd Jack przyniósł go do domu. Po prostu siedzi i wypatruje ich sfatygowanego Volkswagena z łokciami wspartymi na udach, a brodą na dłoniach. Pięcioletni dzieciak czekający na swego tatę. Nagle Wendy omal nie rozpłakała się ze smutku. Powiesiła ścierkę na drążku przy zlewie i zeszła na dół, zapinając dwa górne guziki fartucha.
Jack z tą swoją dumą. Och nie, Al, nie potrzebuję zaliczki. Dam sobie radę jeszcze przez jakiś czas.
Ściany sieni były obdrapane, porysowane kredkami, świecówką, pochlapane farbą. Strome schody się łupały. Cały budynek zalatywał skisłym odorem starości.
Czy tu powinien mieszkać Danny po przeprowadzce ze schludnego ceglanego domku z Stovington?
Lokatorzy z góry, z drugiego piętra, żyli ze sobą bez ślubu, co nie przeszkadzało Wendy. Przeszkadzały jej natomiast zaciekłe, ustawiczne kłótnie. Napełniały ją strachem. Kiedy w piątek po zamknięciu barów tamci dwoje wracali do domu, zaczynali naprawdę skakać sobie do oczu. W porównaniu z tym pozostałe dni tygodnia wydawały się zwykłą przygrywką. Jack nazywał to wieczornymi kłótniami piątkowymi, ale nie były one wcale zabawne. Elaine, doprowadzona w końcu do łez, powtarzała w kółko,
Przestań, Tom! Proszę cię, przestań! Proszę!
a on na nią wrzeszczał. Raz obudzili nawet Deniego, choć zwykle spał jak zabity. Nazajutrz rano Jack przyłapał Toma wychodzącego z domu i dość długo przemawiał do niego na chodniku. Tom zaczynał się stawiać, Jack dorzucił coś jeszcze, za cicho, żeby Wendy mogła usłyszeć. Po czym Tom tylko posępnie potrząsnął głową i odszedł. Zdarzyło to się tydzień temu i przez parę dni było lepiej, lecz od piątku sprawy znów przybrały normalny, a raczej nienormalny obrót. Źle to działało na chłopca. Znów zawładnęło nią uczucie żalu.
Lecz je stłumiła, bo już znajdowała się na ulicy. Zgarnęła pod siebie fartuch i przysiadła obok syna.
No i jak?
Zapytała. Uśmiechnął się do niej bez przekonania.
Cześć, mamo.
Hmm.
Szybowiec leżał między tenisówkami chłopca i Wendy zauważyła, że jedno skrzydło już pęka.
Chcesz, żebym zobaczyła, co się da z tym zrobić, skarbie?
Danny znów zapatrzył się w ulicę,
Mm, nie, tata go naprawi.
On może wrócić dopiero na kolację, stary. Daleko jest w te góry.
Myślisz, że garbus nawali?
Nie, nie myślę.
ale podsunął jej nowy powód do zmartwienia.
Dziękuję, Danny. To mi było potrzebne.
Tata mówił, że może nawalić.
Oznajmił Danny rzeczowo, niemal ze znudzeniem.
Powiedział, że pompa paliwowa jest gówno warta.
Ej, nie używaj takich słów, Danny.
Pompa paliwowa?
Zdziwił się szczerze.
Nie.
Westchnęła.
Gówno warta, nie mów tak.
Dlaczego?
Bo to ordynarne.
Co to jest ordynarne, mamo?
Ordynarne jest na przykład dłubanie w nosie przy stole, czy siusianie przy otwartych drzwiach łazienki, albo mówienie takich rzeczy jak gówno warte. Gówno. Gówno to ordynarne słowo. Dobrze wychowani ludzie go nie używają.
Tata używa. Zajrzał do silnika i powiedział: rany, ta pompa paliwowa jest gówno warta. Czy tata nie jest dobrze wychowany?
Jak się nabywa takich umiejętności, Winifredo? Czy w praktyce? Jest dobrze wychowany, ale i dorosły. I bardzo uważa, żeby nie mówić tak przy ludziach, którzy mogliby to źle zrozumieć.
Takich jak wujek Al?
Tak, właśnie taki.
Czy będę mógł tak mówić, jak dorosnę?
Chyba tak. Obojętne, czy mi się to będzie, czy nie będzie podobać.
Ile będę musiał mieć lat?
Na przykład dwadzieścia, stary.
Długo trzeba czekać.
<laughs> Pewnie. Ale ty spróbujesz, co?
No dobra.
Znów wpatrzył się w ulicę. Mięśnie lekko mu się napięły, jakby zamierzał wstać, lecz nadjeżdżający garbus był znacznie młodszy i w kolorze o wiele bardziej jaskrawej czerwieni. Danny znów oklapł. Wendy zastanawiała się, jak ciężko przeżył tę przeprowadzkę do Colorado. Choć nic nie mówił, martwiła się, że tyle czasu spędza samotnie. W Vermoncie trzech kolegów Jacka miało dzieci mniej więcej w wieku Danny'ego. Tam chodził zresztą do przedszkola, tu zaś w ogóle nie miał się z kim bawić. Większość mieszkań na ulicy Arapahoe zajmowali studenci miejscowego uniwersytetu, a tylko nieliczne małżeństwa, w tym niewiele z dziećmi. Widywała może kilkanaścioro gimnazjalistów, troje niemowląt, I na tym koniec.
Dlaczego tata stracił pracę, mamo?
Wyrwana z zadumy, zaczęła głowić się nad odpowiedzią. Dyskutowali już z Jackiem o tym, jak potraktować takie pytania syna i brali pod uwagę różne sposoby, począwszy od uników, a skończywszy na powiedzeniu mu całej prawdy bez żadnych upiększeń. Danny jednak nie pytał. Zapytał dopiero teraz, kiedy była w złym nastroju i najmniej na to przygotowana. Ale Danny patrzył na nią, może dostrzegł na jej twarzy zmieszanie i wyrabiał sobie własny sąd. W jej mniemaniu motywy działania i postępki dorosłych muszą się wydawać dzieciom równie wielkie i groźne, jak niebezpieczne zwierzęta widziane w mrokach ciemnego lasu. Dzieci, poruszane niczym marionetki, mają tylko mgliste wyobrażenie, dlaczego tak się dzieje. Na tę myśl łzy o mało znów nie napłynęły jej do oczu. Powstrzymując je, schyliła się, podniosła uszkodzony szybowiec i zaczęła obracać go w rękach.
Twój tata prowadził klub dyskusyjny, Danny. Pamiętasz?
No pewnie.
Odparł.
Spory dla żartu, prawda?
Tak.
Wciąż obracała w dłoniach szybowiec, patrzyła na nazwę firmy i niebieskie gwiaździste znaki rozpoznawcze na skrzydłach, gdy wtem spostrzegła, że mówi synowi całą prawdę.
Był tam jeden chłopak, George Hatfield, którego tata musiał wykluczyć z klubu. To znaczy, że był gorszy od innych. George mówił, że tata to zrobił, bo go nie lubił, nie dlatego, że George był gorszy. No i wtedy George zrobił coś złego, chyba wiesz.
Czy to on podziurawił opony naszego garbusa?
Tak, on. Stało się to po lekcjach i tata go na tym przyłapał.
Znów się zawahała, lecz teraz nie było już mowy o unikach. Rzecz zawsze sprowadza się do powiedzenia prawdy lub kłamstwa.
Twój tata czasami robi rzeczy, których, których potem żałuje. Czasami myśli nie tak, jak powinien. Zdarza się to nie za często, ale się zdarza.
Czy zrobił George'owi Hatfieldowi krzywdę, tak jak mnie wtedy, kiedy zalałem jego papiery?
Czasami Danny z rączką w gipsie robi rzeczy, których potem żałuje.
Wendy z całej siły zaciskała powieki, żeby powstrzymać łzy.
Zrobił coś podobnego, skarbie. Uderzył George'a, żeby ten przestał dziurawić opony, a George walnął go w głowę i wtedy ci, co zarządzają szkołą, powiedzieli, że George ma już do niej nie chodzić, a tata ma w niej nie uczyć.
Urwała, bo zabrakło jej słów i przerażona oczekiwała powodzi pytań.
O!
Danny znowu zapatrzył się w ulicę. Widocznie temat został wyczerpany.
Czyżby i dla niej także? Wstała.
Idę na górę napić się herbaty. Chcesz parę ciasteczek i szklankę mleka, stary?
Chyba poczekam na tatę.
Pewno nie wróci przed piątą.
Może się pośpieszy.
Może.
Zgodziła się Wendy.
Niewykluczone.
Była już w połowie chodnika, kiedy zawołał.
Mamo!
Co, Danny?
Chcesz zamieszkać na zimę w tym hotelu?
Jakiej spośród pięciu tysięcy odpowiedzi powinna mu teraz udzielić? Powiedzieć, co czuła wczoraj w ciągu dnia, wieczorem albo dziś rano? Odpowiedzi różniły się, miały wszystkie barwy, od różowiutkiej do czarnej jak smoła.
Jeśli chce tego twój ojciec, to i ja chcę także.
Odparła. Urwała.
A ty?
Pewnie tak.
Rzekł w końcu.
Nie mam tu właściwie nikogo do zabawy.
Brak ci twoich przyjaciół, prawda?
Czasami brak mi Scotta i Andy'ego i chyba nikogo więcej.
Zawróciła.
Hmm.
Pocałowała go i potargała mu jasne włoski, które już zaczynały tracić dziecięcą delikatność. Był taki poważny, że niekiedy zastanawiała się, jak on ma przeżyć z takimi rodzicami, z nią i z Jackiem. Początkowo pełni wielkich nadziei, musieli poprzestać na tej niemiłej czynszówce w obcym mieście. Znowu stanął jej przed oczami obraz Deniego w gipsie. Ktoś tam w górze popełnił błąd w rozdawaniu posad. Ona zaś miewała obawy, że nie da się go naprawić i że będzie musiała za niego zapłacić najbardziej niewinna osoba postronna.
Nie wychodź na jezdnię, stary.
Powiedziała, ściskając go mocno.
Jasne, mamo.
Weszła po schodach i skierowała się do kuchni. Nastawiła czajnik. Dla Deniego przyszykowała na talerzu parę ciasteczek, na wypadek, gdyby się zdecydował przyjść na górę, kiedy będzie leżała. Wyjęła dużą fajansową filiżankę i usiadła nad nią przy stole. Przez okno widziała, jak wciąż czeka na krawężniku, w dżinsach i za dużej ciemnozielonej bluzie ze znakiem szkoły przygotowawczej w Stovington, z szybowcem leżącym teraz u jego boku. Łzy, na które zbierało jej się przez cały dzień, popłynęły strumieniem. Pochylona nad kłębami wonnej, herbacianej pary, płakała. Płakała z żalu za przeszłością i ze strachu przed przyszłością.